Gruzja to jest biedny kraj i ludzie zarabiają tutaj bardzo mało. Taka przeciętna pensja to jest w okolicach 700 do 1000 lari, czyli maksymalnie 1500 zł. Dodatkowo każdy dostaje taką samą emeryturę i wynosi ona jedynie 225 zł. Utrzymanie w Gruzji jest dość tanie. Chleb kosztuje jedynie złoty 20, kilo sera to jest 20-23 zł. Teraz musimy jeszcze znaleźć ser, chleb, sól, pomidory.
Martina,
O, ser mamy.
Martyna, tam jest ser.
о, си.
Gamarczoba.
Dzień dobry. Czy ma pani ser sulguni?
Sulguni jest u was? Jest. A można popróbować?
Można spróbować?
Można.
Można.
Dawajcie.
Poproszę.
Ten jest dobry. Zobacz. Bierzemy? Bierzemy. Poprosimy pół, polowina, пожалуйста. W tej chwili jesteśmy na stoisku z nabiałem, z serami, z jajkami. Te sery, które nas interesują, to sery gruzińskie, czyli z mleka krowiego. Są różne w zależności od regionu. My w tej chwili zdecydowaliśmy się na ser imeretyjski, czyli z tego regionu, który jest w okolicy miasta Kutaisi. Próbowałam kupić ser najsmaczniejszy, czyli sulguni, ale akurat tutaj okazał się zupełnie średni.
მე კი არ ვიხდი, ესენი იხდიან, მე რაც გადავხდი.
Kupujemy w tej chwili wieprzowinę na naszego szaszłyka, a raczej na kilka. Zobaczymy, czy Giwiemu uda się nieco stargować. Ale z tego, co widzę, to pan jest niechętny.
Он уже ушел. Он уже испугался, <laughs> посестелся.
Targowałem się, ale nie spuszcza z ceny.
<clears throat> Ale my to pakujemy ili nie?
Ale bierzemy to mięso czy nie?
Он меньше не дает, а что
Oczywiście, ale
No okej, nie
нужно?
on nie chce opuścić.
tylko...
Отдадим сейчас 12 лари за килограмм, порежем хорошо.
Zapłacimy 12 lari za kilo? Jasne.
Konieczne, konieczne.
მოდი ერთი, აი ეს რამდენი გამოვა, აბა ნახე.
Wezmę 4 kilo tego mięsa.
To jest porcja na 4 osoby. Nie ma tutaj oficjalnych cen, nigdzie nie znajdziecie plakietki z ceną, a wynika to z tego, że pan sprzedawca popatrzy najpierw na was, sprawdzi waszą zdolność finansową i wtedy zdecyduje, za ile kupicie. My w tej chwili z racji naszego wyglądu kupujemy kilogram za 12 lari, czyli kilogram mięsa będzie nas kosztować około 18 zł. To jest całkiem przyzwoita cena, natomiast nie udało się kupić taniej, a można było.